Dzisiaj to są inni ludzie. Natomiast tu jest jedna rzecz, która myślę, że musi mocno wybrzmieć i przedsiębiorcy, którzy nie mają jeszcze świadomości tego, e, będę się starał o tym zawsze przypominać. Dzisiaj mamy, mm, doświadczamy bardzo dużych zmian pokoleniowych i e, czasem jak z przedsiębiorcami rozmawiam, to wiesz, oni mówią, no tak, ale moi klienci to właśnie w taki sposób kupują, że to, to ja ich znam, ja ich znam, wie pan, to po prostu ja w tej branży jestem czterdzieści lat, więc ja ich naprawdę doskonale znam. A ja wtedy takie zadaję pytanie, rozumiem, jak jest pan czterdzieści lat w branży swojej, to mam takie pytanie, czy sądzi pan, że te osoby, które dokonują zakupu u pana w firmie, tak? Czy takie osoby, które powiedzmy trzydzieści czterdzieści lat temu, dzisiaj to są te same osoby? No nie. Dzisiaj to są inni ludzie. I często jest tak, że zwłaszcza w B dwa B e, zakupowcy tak zwani, którzy mm, muszą dokonać zakupu w innej firmie, to są ludzie, którzy już y, są ze zmiany pokoleniowej. I oni nie podejmują decyzji tak, to było kiedyś, że sobie zadzwonią, że sobie porozmawiają, spotkałem się tam z panem tam Edwardem czy z kimś innym, tak dalej. Oni chcą mieć możliwość e, podjąć decyzję samemu. Najpierw poczytać, zobaczyć, tak dalej. To jest to, to, o czym ty mówisz, nie?